Witam serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka serii Bazy danych w Excelu. W tym wideo zrealizujemy temat funkcje baz danych. Przygotowuję sobie pole do działania, czyli kopiuję arkusz z bazą danych, usuwam z arkusza wszystkie dane poza źródłową bazą danych, a następnie zmieniam nazwę arkusza. Umiemy już wykonywać podsumowania za pomocą funkcji warunkowych, sum częściowych, a teraz nauczymy się wykorzystywać do tego celu funkcje ze specjalnej kategorii, a więc funkcje baz danych. Najpierw może wejdziemy do okna dialogowego wstawiania funkcji. Można to zrobić z karty Narzędzia główne po rozwinięciu menu funkcji i wybraniu opcji Więcej funkcji. To samo okno dialogowe można wywołać również kombinacją klawiszy Shift F3. W oknie dialogowym wstawianie funkcji wybieramy kategorię bazy danych i wówczas w liście pod spodem zobaczymy wszystkie funkcje należące do tej kategorii. Jak widzicie, są to funkcje statystyczne, czyli funkcje wyznaczające minimum, maksimum, sumę średnią itd., ale ich nazwy rozpoczynają się od przedrostka BD, w skrócie bazy danych. Zwróćcie również uwagę na fakt, że niezależnie od tego, jaką funkcję zaznaczę w liście, jej składnia będzie taka sama. Każda z tych funkcji ma dokładnie trzy argumenty. Pierwszym argumentem o nazwie baza jest zakres naszej bazy danych. Drugim argumentem, pole, jest nagłówek, nazwa tego pola, które bierze udział w analizie, czyli obliczeniu np. sumy średniej bądź wyznaczeniu minimum czy maksimum. A trzeci argument, kryteria, to jest zakres jednego lub kilku kryteriów, które muszą być spełnione, aby obliczenie dokonało się. Kryterium lub kryteria muszą być przygotowane w formie zakresu komórek arkusza, czyli dokładnie na tych samych zasadach, jakie omówiliśmy podczas filtrowania zaawansowanego. Jeśli chcecie sobie przypomnieć, jakie to były zasady, to proszę jeszcze raz obejrzeć film pod tytułem Bazy danych – filtrowanie. A my zabieramy się za wykorzystanie funkcji baz danych. W związku z tym wycofuję się z okna wstawiania funkcji przyciskiem Anuluj i przygotowuję wstępny zestaw danych. Po pierwsze, przygotujemy w arkuszu zakres kryterium. Ponieważ nasze obliczenia będą dotyczyły działów oraz czasu pracy, nagłówki tych pól kopiuję z bazy danych do innej części arkusza, pamiętając, aby między tą częścią a bazą danych zostawić co najmniej jedną kolumnę pustą.
Pod tytułami pól umieszczam konkretne warunki, czyli konkretne kryteria. Tradycyjnie pokoloruję sobie zakresy z kryteriami i włączę krawędzie wokół komórek. Pod zakresem zawierającym kryteria wprowadzam opisy przyszłych obliczeń. A więc policzymy sobie sumę zarobków w dziale AD, średni zarobek w tym dziale, minimalny zarobek w tym dziale oraz maksymalny zarobek w tym dziale. Na dalszym etapie obliczymy sumę zarobków w dziale AD, ale takich, dla których tygodniowy czas pracy przekracza 15 godzin, a następnie średni zarobek w dziale AD spośród tych, dla których tygodniowy czas pracy również przekracza 15 godzin. Po ustaleniu planu działania zabieramy się do wykonywania obliczeń. W tym celu ustawiam wskaźnik komórki w komórce K5 i wywołuję okno dialogowe wstawiania funkcji za pomocą kombinacji klawiszy Shift F3. Ponieważ mam liczyć sumę zarobków, wybieram funkcję bd.suma. Po zatwierdzeniu wyboru w kolejnym oknie dialogowym wprowadzam argumenty funkcji. Zakres bazy danych to zakres kolumn od A do H arkusza. Tutaj wprowadzam notację bezwzględną. Pole to jest nagłówek pola zawierającego dane do analizy. Ponieważ analizujemy zarobki tygodniowe, zatem tym argumentem będzie nazwa pola zarobki tygodniowo znajdująca się w komórce H1. Tu również stosuję notację bezwzględną. Ponieważ mamy policzyć sumę zarobków tygodniowych dla działu AD, a zatem naszym jedynym kryterium będzie zakres K1, K2. Tu również oczywiście stosuję notację bezwzględną. Po kliknięciu OK w komórce ukaże się wynik. I tradycyjne już sprawdzenie poprawności działań Excela, a zatem sortuję bazę danych według pojedynczego pola kod działu. Po zaznaczeniu wszystkich zarobków dotyczących tego działu, na pasku stanu sprawdzam wartość sumy. Jak widać, jest ona identyczna jak suma obliczona przed chwilą za pomocą funkcji BD.SUMA. Po uzyskaniu wyniku kolejny mały test, mianowicie zobaczymy, jak reagują formuły na zmianę danych w bazie danych.
Teraz będziemy liczyć średni zarobek w dziale AD, ale nie będziemy od początku do końca wprowadzać nowej formuły do komórki K7, tylko skopiujemy formułę z komórki K5 i nieco ją zmodyfikujemy. A zatem ciągnę za krawędź komórki K5 przy jednocześnie naciśniętym klawiszu Ctrl i po ustawieniu się na komórce K7 puszczam najpierw mysz, potem klawisz Ctrl. Dzięki temu w komórce K7 znajdzie się kopia formuły z komórki K5. Po wejściu w tryb edycji formuły wymieniam tylko i wyłącznie fragment nazwy funkcji z suma na średnia. Wszystkie pozostałe parametry funkcji zostają bowiem bez zmian. Na podobnej zasadzie uzyskuję następne obliczenia. A więc wyznaczam minimalny zarobek w dziale AD oraz maksymalny zarobek w dziale AD. Cały czas poprawiam tylko fragment nazwy funkcji. Kolejną formułę wprowadzimy od początku do końca. A zatem po ustawieniu wskaźnika komórki we właściwym miejscu wywołuję okno dialogowe wstawiania funkcji. Wybieram funkcję BD.SUMA, a następnie wprowadzam argumenty tej funkcji, czyli zakres bazy danych w notacji bezwzględnej, tytuł pola zawierającego dane do analizy, tu jest odwołanie do komórki H1 również w notacji bezwzględnej oraz zakres z kryteriami. Ponieważ mamy obliczyć sumę zarobków tygodniowych, zarówno odnoszącą się do konkretnego działu, jak i konkretnego czasu pracy, zakres naszych dwóch kryteriów będzie zakresem K1, L2. Ten zakres również przedstawiam w notacji bezwzględnej. No i jeszcze zostało nam do wykonania jedno obliczenie, a zatem kopiuję do nowej komórki poprzednią formułę i zmieniam fragment nazwy funkcji z suma na średnia. Wszystkie pozostałe parametry funkcji zostają bowiem bez zmian. Reasumując, jeżeli chcemy analizować bazę danych i wykonywać różne obliczenia na podstawie danych w niej zgromadzonych, możemy wykorzystać różne narzędzia. Jak widzicie, efekt finalny czy to sum częściowych, czy wykorzystania funkcji warunkowych, czy też funkcji baz danych jest podobny, a zatem to tylko od Was zależy, którego z narzędzi użyjecie do analizowania własnej bazy danych.
Jeśli interesuje Was, jakie jeszcze inne narzędzia można wykorzystać do analizy baz danych, to zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Do usłyszenia.